Jak ktoś widzi cały czas wyskakujących, nie wiem, chłopaków, którzy mają po 20 lat, jeżdżą Ferrari, pokazują, no nie wiem, na telefonach jakieś nie wiadomo jakie wyniki, Rolexy i Dom Perignon w najdroższych hotelach, no to jakby to na pierwszy rzut oka już od razu, że tak powiem, śmierdzi na kilometr, że okej, coś tutaj nie gra, tak? No mam kontakty w chińskich fabrykach, mam kontakty z dostawcami, z producentami. Naprawdę ogromna ilość producentów okularów, takich za 300 zł i takich za 2000 zł, które są produkowane dokładnie w tych samych fabrykach, dokładnie przez tych samych ludzi. Cześć, witaj, nazywam się Dawid Jakubowski, to jest kanał ecommay, czyli My Way of E-commerce. W dzisiejszym materiale odpowiemy sobie na dosyć kontrowersyjne pytanie, czy dropshipping to scam, czy dropshipping to oszustwo. Chciałbym Ci przedstawić moją perspektywę na ten temat i w ogóle zastanowić się, dlaczego niektóre osoby nazywają ten model biznesowy, a właściwie model logistyczny, ale to już pomijmy, uważają go po prostu za oszustwo, także chciałbym Ci przedstawić ten temat z mojej perspektywy, rozłożyć go na czynniki pierwsze, pokazać, jak to powinno wyglądać, żeby było to prowadzone poprawnie, także myślę, że bardzo dużo ciekawych informacji w tym materiale, także oglądaj do końca. Przygotowując się do tego materiału, zacząłem sobie w ogóle tak się zastanawiać, dlaczego niektóre osoby mogą w ogóle myśleć na temat tego, że dropshipping to właśnie scam, że to jest oszustwo, że to jest taki biznes, który jest nieetyczny czy nieodpowiedni. I wymieniłem tutaj parę rzeczy, natomiast oczywiście już na tym kanale w wielu filmach tłumaczyłem, czym tak naprawdę jest dropshipping, że to jest model logistyczny, a nie model biznesowy. Model biznesowy, o jakim my mówimy, to jest w ogóle e-commerce, czyli sprzedaż internetowa, najczęściej przez własne sklepy internetowe, na przykład Shopify. Także dokładny opis, czym jest dropshipping, czy jak to działa, to oczywiście już na tym kanale wielokrotnie omawiałem, natomiast tutaj określmy ten dropshipping, tą nazwę jako ten właśnie model biznesowy, który często jest w ten sposób określany w społeczeństwie, więc już trzymajmy się tego określenia, więc tak naprawdę dlaczego dużo osób myśli, albo część osób, które w ogóle słyszą o tym po raz pierwszy raz, myśli, że to jest scam, że to jest oszustwo. I wypisałem sobie tutaj takich parę potencjalnych argumentów, które mogą za tym przemawiać i oczywiście rozłożymy sobie je za chwileczkę na czynniki pierwsze. Pierwsza rzecz to jest przedstawianie dropshippingu jako idealny biznes, czyli bardzo dużo osób pokazuje, że dropshipping to jest w ogóle najłatwiejsza rzecz na świecie, można tam zarabiać miliony, nie wydając w ogóle żadnych pieniędzy i leżeć na plaży, pić kokosy, tak? To jest jedna rzecz, która często niestety gdzieś w internecie się pojawia i ja się zastanawiam w ogóle, dlaczego tak niektórzy to próbują przedstawić, ale za chwileczkę sobie każdy z tych punktów rozłożymy na czynniki pierwsze. Kolejny taki potencjalny według mnie argument, czy coś, co często słyszę od ludzi, którzy gdzieś tam nie wiedzą dokładnie, jak to wszystko działa, to jest sprzedawanie dokładnie tego samego za kilka razy drożej, tak? Czyli okej, ty masz ten produkt, znajdziesz go na jakiejś stronie, na jakiejś hurtowni, sprzedajesz go na swojej stronie potem za 3 razy drożej, to jest dokładnie ten sam produkt, dokładnie tak samo wygląda, nic się tu nie różni i ta osoba tak naprawdę mogłaby tamto zamówić i byłoby dokładnie to samo. Także to jest drugi argument. Trzeci argument to jest niska jakość produktów i że te produkty są w ogóle, że one się rozpadają tam po 2-3 dniach. No i czwarty argument, który gdzieś tam sobie wypisałem, robiąc te przygotowania, to długi czas wysyłki z Chin. Także tutaj to są takie potencjalne 4 argumenty, które ja bym był w stanie tutaj przytoczyć, które ktoś może mieć na samym początku, myśląc o właśnie tym modelu biznesowym. No i zaczniemy sobie od początku, od pierwszego punktu, przedstawienie dropshippingu jako idealny biznes. Bardzo dużo osób gdzieś w internecie próbuje przedstawić ten biznes, ten model biznesowy jako coś bardzo prostego. Zakładasz sklep internetowy, zaczynasz sprzedawać, działasz w ogóle po prostu w internecie i te pieniądze zaczną do ciebie płynąć strumieniami i tak naprawdę jest to dochód pasywny, leżysz na plaży, pijesz drinki z kokosa i jest naprawdę sympatycznie. No niestety najczęściej są to osoby, które próbują gdzieś coś wcisnąć, tak? Czyli na przykład jakiś kurs na temat tego, jak robić dropshipping, czy jakieś informacje, jak robić marketing, czy sprzedać jakąś usługę, tak żeby zarobić na tym, tylko najczęściej te osoby nie mają w ogóle pojęcia na temat tego, jak ten biznes działa, nie mają swoich sklepów internetowych, albo jeśli mają, to te sklepy po prostu nie zarabiają. Więc tak to często wygląda, więc te osoby po prostu przedstawiają ten model biznesowy, ten dropshipping jako coś super turbo łatwego, żeby potem komuś to sprzedać jako właśnie na przykład kurs. I oczywiście tutaj ktoś zaraz napisze, Dawid, no ale ty też masz swój kurs i też uczysz o dropshippingu. Tak, tylko że ja przedstawiam, jak ten biznes wygląda naprawdę i mówię, jak jest. Pokazuję dobre strony i złe strony. Pokazuję, że jest to świetny model biznesowy, do którego można wejść z małym kapitałem, ale jest to też biznes tak jak każdy inny, czyli taki, który musimy poświęcić odpowiednią ilość czasu. Musimy też znaleźć dobry produkt, musimy też, że tak powiem, założyć firmę, czy nawet potem zatrudniać ludzi. Jest to w pewien sposób po prostu biznes sprzedaży internetowej, który ma swoje jakieś tam inne wymagania niż na przykład Allegro czy Amazon, tak? Natomiast tutaj nigdy też ani na moich social mediach, ani na tym kanale nie przedstawiałem tego jako coś po prostu złota rybka, po prostu, która nie ma żadnych wad i wszystko jest idealnie. Absolutnie tak to nie wygląda. Jest to biznes, tak jak wspomniałem wcześniej, jak każdy inny, więc wydaje mi się, że niestety z tego powodu, że dużo osób właśnie błędnie przedstawia ten biznes, błędnie przedstawia ten dropshipping, to potem to się odbija na całym takim PR-u tej niszy oraz ogólnie tego biznesu, ponieważ no jak ktoś widzi cały czas wyskakujących, nie wiem, chłopaków, którzy mają po 20 lat, jeżdżą Ferrari, pokazują, no nie wiem, na telefonach jakieś nie wiadomo jakie wyniki, Rolexy i Dom Perignon w najdroższych hotelach, no to jakby to na pierwszy rzut oka już od razu, że tak powiem, śmierdzi na kilometr, że okej, coś tutaj nie gra, tak? O co tutaj chodzi? Dlaczego jakiś tam dzieciak 20 lat ma i jeździ Lambo? No to najczęściej to wygląda tak, że to jest wypożyczone Lamborghini, a ten sklep to jest w ogóle, nie przynosi w ogóle żadnych zysków. Także no niestety tak często jest to pokazywane. Chciałbym tutaj na to zwrócić uwagę. I teraz kolejny punkt, czyli sprzedawanie dokładnie tego samego za kilka razy drożej. To jest ogólnie punkt, który najbardziej mnie dziwi i ciekawi i nie bardzo rozumiem tego argumentu, ponieważ tak naprawdę handel polega na tym, że kupujemy coś za kwotę X i sprzedajemy to za kwotę 3 razy X. I nie bardzo rozumiem, jak ktoś podaje taki argument, ok, ale to ty kupiłeś to taniej, a sprzedajesz u siebie drożej, to to jest w ogóle bez sensu. Jakby, kurczę, na tym polega handel, tak? No jeśli kupujemy coś w hurtowni, kupujemy to za lepszą cenę, to chcemy to potem sprzedać za cenę droższą. Jeśli pójdziesz do kwieciarni i to będzie kwieciarnia ładna, gdzie pani ci ułoży fajny bukiet tych kwiatów i te kwiaty będą ładne, pachnące i świeżutkie i tak dalej, no to zapłacisz za te kwiaty więcej, niż jeżeli pojedziesz do hurtowni, czy jeśli pojedziesz do Lidla, tak? Kupując prawdopodobnie bardzo podobne albo takie same kwiaty.
Więc tutaj bardzo często jest to po prostu błędnie postrzegane i mamy po prostu najzwyczajniej w świecie prawo popytu i podaży. W momencie, kiedy mamy produkt, który jest ciekawy, który ludzie chcą kupować i my możemy go kupić gdzieś taniej, a sprzedać gdzieś go indziej drożej, mieć na tym swój zarobek, no to to po prostu jest handel, tak? To jest sprzedaż i na tym to wszystko polega. Natomiast też chciałbym tutaj podać takie przykłady w momencie, kiedy mamy luksusowe marki, tak? Powiedzmy jakieś marki typu Versace, typu Gucci, nie wiem, Hugo Boss, czy tego typu luksusowe marki premium. No i te marki sprzedają przykładowo, powiedzmy, okulary. No i takie okulary potrafią kosztować 2000 zł, 1500 zł, no ogólnie całkiem spore pieniądze, gdzie taki sam produkt albo wręcz identyczny, tylko na przykład nie ma tego loga marki albo nie ma tego znaczka na okularach, można kupić w innym sklepie za 500 zł albo nawet za 300 zł. I to mówię naprawdę z autopsji, bo siedzę w tym rynku od kilku lat, no mam kontakty w chińskich fabrykach, mam kontakty z dostawcami, z producentami. Naprawdę ogromna ilość producentów okularów, takich za 300 zł i takich za 2000 zł, które są produkowane dokładnie w tych samych fabrykach, dokładnie przez tych samych ludzi. Także tutaj też musimy zawsze pamiętać, że no często cena finalna, jaką płacimy za ten produkt, to jest marketing, to jest branding, to jest to, jak klient postrzega naszą markę, to jest to, jak my to wypozycjonujemy, ile włożymy właśnie starań w to, żeby to wszystko wyglądało tak, jak wygląda. Więc to, że ktoś kupuje to u nas, a nie na przykład na Allegro, na OLX-ie czy na jakiejś innej stronie, która jest po prostu gdzieś są te produkty tańsze, to też nie jest to spowodowane tym dlatego, że okej, to jest drożej, to ja tam kupię, tak? Tylko my po to też tworzymy te marki, po to tworzymy ten marketing, po to, nie wiem, zatrudniamy modeli, modelki, robimy kreacje marketingowe, udoskonalamy te produkty i tak dalej, po to, żeby można było właśnie to sprzedać drożej. Na tym polega prawo popytu i podaży. Kolejna sprawa, jakość produktów. No jeśli ktoś sprzedaje słabej jakości produkty, no to ten biznes padnie. To nie ma w ogóle prawa bytu, żeby ktoś sprzedawał na swoim sklepie internetowym, czy to w modelu logistycznym dropshipping, czy to w modelu logistycznym taki, że masz własny stok, to nie ma prawa bytu. Jeśli sprzedajesz słabej jakości produkty, to opinie, chargebacki i wszystkie inne po prostu aspekty prowadzenia biznesu internetowego cię absolutnie zaraz rozwalą. Jeśli chcesz prowadzić biznes internetowy i sprzedawać za pomocą na przykład platformy Shopify, to musisz mieć dobre jakościowe produkty. I tak samo, jeśli sprzedajemy w modelu właśnie nawet logistycznym, takim jest dropshipping, to my wciąż musimy znaleźć dobre jakości produkty, sprawdzić te produkty od paru różnych dostawców, wybrać to, co jest najlepsze, wybrać to, co my byśmy sami chcieli kupić albo co według nas po prostu spełnia te wymagania jakościowe i dopiero wtedy takie produkty można sprzedawać. Jeśli ktoś kupuje, nazwijmy to tak przysłowiowo, badziew z Chin, natomiast tutaj też za chwileczkę jeszcze omówimy kwestię jakości produktów z Chin, bo to też nie jest takie zero-jedynkowe. Natomiast dla potrzeby dla tego odcinka nazwijmy to, jeśli ktoś sprzedaje badziew z Chin na swoim sklepie internetowym, no to to nie jest kwestia tego, że to jest wina dropshippingu, czy to jest wina tego modelu biznesowego, tylko po prostu ten sprzedawca ma coś, że tak powiem, no nie tak poukładane w głowie i sprzedaje coś, czego nie powinien sprzedawać, więc to jest bardzo, bardzo istotna sprawa.
Ja na moich sklepach zawsze mam bardzo dobrej jakości produkty, mam świetny customer service, mam świetne opinie od klientów, jeśli coś z produktem jest nie tak, ten produkt zawsze jest wysłany jeszcze raz. Mam bardzo dobry kontakt z tymi dostawcami, więc tutaj nie ma takiej sytuacji, że nie wiem, ja mam produkt, który jest słaby jakościowo, ja go wysyłam do klienta i potem zapominam o temacie, ok, dobra, ten klient to w sumie nie musi być z tego zadowolony, bo zaraz będzie kolejny. No nie. Każdy sklep e-commerce'owy, który nie ma powracających klientów, nie przetrwa nawet roku. Więc to jest kluczowa sprawa i trzeba na to zwrócić uwagę. No i kolejny tutaj ten punkt, czyli długi czas wysyłki z Chin, to jest coś, co wydaje mi się ciągnie się za tym modelem biznesowym, nazwijmy to, od lat, ponieważ powiedzmy kiedyś w tym 2015-2016 roku faktycznie jeśli ktoś chciał w ten sposób zarabiać właśnie w sklepie online za pomocą modelu logistycznego, jakim jest dropshipping, to były te wysyłki realizowane z Chin do na przykład do Ameryki, do Polski czy do Wielkiej Brytanii. No i takie paczki szły na przykład takie 2, 3, 4 tygodnie. No i to zgadzam się, tak to kiedyś wyglądało, tak to na początku tej branży różni sprzedawcy tak to robili. Natomiast mamy prawie 2024 rok, no nie przesadzajmy. Jest naprawdę mnóstwo magazynów, jest mnóstwo dostawców, którzy mają lokalne magazyny i są w stanie dostarczyć te paczki jakościowych produktów dosyć szybką dostawą. Ja mam aktualnie sklep na Stany Zjednoczone, gdzie mój dostawca ma wysyłkę w ciągu 3 do 5 dni. Także no też nie popadajmy w jakieś paranoje, czy w jakieś takie, no nie wiem, podejście, że okej, coś wyglądało w ten sposób 5 lat temu, to dalej to tak wygląda. Ta branża, zresztą cały e-commerce jest bardzo dynamiczny, bardzo szybko się rozwija, więc oczywiście jeśli chcemy nadążać za tymi trendami i chcemy być konkurencyjni, no to tutaj zarówno jak i w sprzedaży z własnym stokiem, z własnym magazynem, jak i zarówno w modelu logistycznym, jakim jest dropshipping, no to chcemy mieć te dostawy jak najszybsze, czyli właśnie tutaj te parę dni w Stanach Zjednoczonych, czy nawet tutaj w Europie, to jest oczywiście do osiągnięcia. I tutaj fun fact, ja miałem wcześniej na moim pierwszym sklepie, miałem magazyn w Kalifornii, gdzie autentycznie wysyłałem towar kontenerami do tego właśnie magazynu, który no, zajmował się wysyłką paczek za mnie. Natomiast to był już wtedy taki klasyczny e-commerce, że miałem te produkty u siebie tak na stoku, na magazynie i czas dostawy z tego magazynu na terenie Stanów Zjednoczonych był bardzo podobny do tego czasu, który mam teraz w modelu logistycznym, jakim jest dropshipping. Więc tutaj też chciałbym Cię przestrzec przed tym, że to też nie wygląda tak, że nagle jak zaczniesz się stokować i będziesz miał swoje produkty na magazynie, to nagle będziesz miał, nie wiem, dostawę w jeden dzień, bo takie dostawy mają tylko giganci, tacy jak Amazon. Ok, przeszliśmy sobie przez te potencjalne argumenty za tym, że dropshipping to scam i chciałbym Ci teraz przedstawić, jak powinien wyglądać poprawny dropshipping, jak to powinno w ogóle działać, jak ja to robię, jak ja tego uczę w moim kursie ecommay Academy 3 tutaj na kanale ecommay. Także pierwsza rzecz, dropshipping czy ogólnie sprzedaż internetowa to jest biznes jak każdy inny, tak? To tutaj nawet napisałem sprzedaż online. To czy ty będziesz to wysyłał z magazynu, czy ty będziesz to wysyłał przez dostawcę w metodzie dropshippingowej, to nie ma tak naprawdę większego znaczenia, jest to biznes taki jak każdy inny. Też są wyzwania, też są jakieś podatki, też trzeba gdzieś tam, nie wiem, czasami usiąść dłużej przy tym biznesie i po prostu zrobić to, co trzeba zrobić. Więc to, czy ty prowadzisz restaurację, czy ty prowadzisz, nie wiem, transport, czy ty masz firmę księgową, czy robisz sprzedaż internetową właśnie na sklepach Shopify. Każdy biznes ma swoje wyzwania, każdy biznes ma swoje plusy i minusy i tutaj nie jest inaczej. Jak ktoś ci mówi, że słuchaj, w ogóle dropshipping to jest taki biznes, zarobisz miliony, nie trzeba nic robić, będziesz po prostu pasywny dochód, w ogóle to też jest moje ulubione, no nie ma czegoś takiego pasywny dochód, a przynajmniej na pewno nie z biznesu. Jeśli już, to już, no nie wiem, jakichś inwestycji dywidendowych, czy nawet inwestowanie w nieruchomości nie jest pasywnym dochodem, bo też trzeba zajmować się tymi nieruchomościami, wynajmować te lokale i obsługiwać chociażby nawet notariuszy czy ekipy remontowe, więc to też nie jest dochód pasywny. Więc jak ktoś ci mówi, że sklep internetowy to jest dochód pasywny albo jakikolwiek inny, to w ogóle włóż to między bajki, coś takiego nie istnieje, a przynajmniej nie w tych biznesach, których niektórzy próbują to w ten sposób przedstawić. Także to jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa, jakościowe produkty i świetny customer service. To już troszeczkę Ci wcześniej wspomniałem w poprzednim slajdzie, natomiast tutaj co mam na myśli jakościowe produkty i jak w ogóle do tego podejść. Chciałbym Ci przedstawić właśnie tą informację, że przykładowo AliExpress jest uważany za taką platformę, gdzie te produkty nie są jakiejś rewelacyjnej jakości. Natomiast ci dostawcy, którzy są na AliExpress, bardzo często, myślę, że w 90% przypadków, mają takie możliwości produkcji, jakich nawet sobie nie możesz wyobrazić. Ogólnie jeśli chodzi o Chiny, jakość produktów, jakie oni są w stanie wykonać, automatyzacja, technologie, jakie oni używają, to my w Polsce to jesteśmy w ogóle lata świetlne za nimi. Dla przykładu Ci powiem, że na przykład w Chinach już sztuczna inteligencja potrafi czytać, jak bardzo uczniowie są skoncentrowani na danej lekcji, bo mają specjalne takie headsety, które po prostu to potrafią wyczytać. Także naprawdę Chiny technologicznie są lata świetlne przed nami i są w stanie wyprodukować rewelacyjnej jakości produkty. Zresztą jeśli używasz iPhone'a, to może Cię to zaskoczy, ale iPhony też są produkowane w Chinach, a też raczej mało kto narzeka na to, że one są jakiejś dramatycznej jakości. Także jeśli masz produkt, który Ci się podoba i chciałbyś ten produkt mieć jak najlepszej jakości możliwe, odezwij się do tego swojego dostawcy, powiedz mu, słuchaj, ten produkt jest fajny, podoba mi się, ale na przykład ten element, albo tutaj chciałbym coś zmienić, albo nie wiem, jakiś inny kolor, albo wzmocnić jakiś element, żeby to było jeszcze ciekawsze. Żeby Ci podać dokładny przykład z mojego pierwszego sklepu, miałem na tym sklepie w pewnym momencie w sprzedaży obrazy. I te obrazy całkiem fajnie szły. Nie będę tutaj wchodził dokładnie w szczegóły, jakie to były obrazy i z jakimi, że tak powiem, tutaj obrazkami. Natomiast chodzi o to, że płótno tych obrazów na samym początku, jak one do mnie przyszło, to nie byłem z tego zadowolony. Stwierdziłem, że kurczę, to jest takie trochę papierowe, niezbyt dobrej jakości, słabo to po prostu w dotyku nawet to było to takie niezbyt fajne. I odezwałem się do tego dostawcy, słuchaj, nie podoba mi się to płótno, chciałbym je zmienić, czy mam jakieś możliwości? I on mi wysłał w ciągu tam 2 tygodni to do mnie do domu 10 różnych rodzajów płóten, tak chyba się mówi, płótn, Więc miałem do wyboru różne jakości płótna, mogłem sobie wybrać, które mi się podoba bardziej, które mniej, gdzieś tam jeszcze coś dopieścić, rozmiary, nierozmiary i tak dalej. Inne akcesoria, które były przy tych obrazach, również powiedziałem, słuchaj, to mi się nie podoba, chciałbym mieć to inaczej. Jesteś w stanie z takim dostawcą sobie spersonalizować taki produkt, żeby był on pod ciebie. Jeśli sobie zamawiasz to masowo, czyli właśnie do magazynu, to już w ogóle masz 100% personalizacji, ale aktualnie bardzo często dużo jest dostawców, którzy są w stanie zrobić to dla ciebie ten produkt tak, jak tego chcesz, żeby on był. Także opakowania, jakieś właśnie materiały, czy jakieś różne funkcje, takie rzeczy jesteś w stanie zmodyfikować z tym dostawcą, tylko musisz się go zapytać, musisz się go, że tak powiem, z nim dogadać, jaki będzie koszt tego, czy to się opłaca, czy może bardziej poszukać kogoś innego, a może lepiej zamówić właśnie na stok. To są rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę i zaimplementować, natomiast no nie możemy mówić, ok, jak coś jest z Chin, to jest słabej jakościowo, no bo to jest totalna brednia i jak ktoś tak mówi, no to naprawdę nie ma pojęcia o tym, jakie są możliwości w tamtych fabrykach. Świetny customer service, oczywiście tutaj tak samo jak mówiłem wcześniej. Chcemy, żeby ci klienci byli zadowoleni i oni muszą być klientami, którzy powracają. Sklep internetowy nie przetrwa dłużej niż roku, jeśli nie ma zadowolonych klientów i nie będą ci klienci powracać, ponieważ koszty pozyskiwania nowych klientów są coraz, coraz wyższe. Także jeśli raz pozyskasz klienta i ten klient będzie do Ciebie wracał, no to Ty masz tak naprawdę cały czas dopływ nowej gotówki praktycznie bezkosztowo. Także to jest naprawdę turbo, turbo istotne i chcemy, żeby ten klient zawsze był zadowolony. A za tym idzie, po pierwsze customer service, czyli to, jak my tego klienta obsługujemy mailowo, jakie idą powiadomienia, jak szybko dostaje odpowiedzi na jakieś pytania oraz jak ten produkt im się podoba, czy chętnie go polecają, czy chętnie go by kupili jeszcze raz. Kolejny punkt, czyli lokalny magazyn z szybką wysyłką. To już to też troszeczkę już wspomniałem wcześniej, natomiast naprawdę jesteś w stanie znaleźć, czy to nawet na AliExpress, czy na jakichś innych platformach, na których można znaleźć dostawców. O tym też będę mówił w innym materiale tutaj na YouTubie. Jesteś w stanie znaleźć dostawców, którzy mają magazyny lokalne. Jeśli sprzedajesz na Amerykę, no to najczęściej to będzie Kalifornia. Jeśli sprzedajesz na Europę, do Polski, to też widziałem mnóstwo dostawców z magazynami w Niemczech, w Słowacji, w Czechach, nawet w Polsce, także naprawdę warto jest zrobić dobry research. Jesteś w stanie znaleźć osoby, które mają lokalne magazyny i wtedy będziesz miał tą wysyłkę o wiele, wiele szybszą. Jeśli masz większy kapitał, jeśli jesteś pewny tego produktu, oczywiście możesz go zamówić do siebie na stok i wtedy ty będziesz decydował to, z jakim kurierem wchodzisz w współpracę i jak długo ta wysyłka będzie trwała. I kolejny tutaj punkt to jest sposób na testowanie produktów oraz wejście w branżę. I tutaj to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, dlatego też chciałem to zostawić na koniec, żeby to jeszcze bardziej rozwinąć. Sam model logistyczny, jakim jest dropshipping, jest świetnym modelem na to, żeby zacząć. Jeśli ktoś myśli, ok, chciałbym założyć sklep internetowy, ale nie mam pieniędzy, albo nie wiem, jaki produkt sprzedawać, to naprawdę ten model logistyczny, biznesowy, zwał jak zwał, jest naprawdę rewelacyjny, bo my jesteśmy w stanie sprawdzić ten produkt, czy on się będzie sprzedawał z bardzo niskimi kosztami. I jeśli ktoś nie ma właśnie budżetu, albo nawet ma budżet, a nie chce to jakoś tam, nie wiem, od razu wydawać kilkadziesiąt tysięcy złotych właśnie na produkty, na magazyn, i w momencie, jeśli sobie przetestuje ten produkt, odłoży jakieś pieniądze albo zainwestuje te pieniądze, które już ma odłożone, to jest w stanie właśnie skalować dalej ten sklep i ma po prostu ten potwierdzenie z rynku, że ten produkt działa i że ten produkt po prostu warto sprzedawać. I tak naprawdę jeśli ktoś chce wejść właśnie w e-commerce, założyć swój własny sklep internetowy, nie w tym modelu, tylko od razu wejść w swój magazyn i tak dalej, no to tak naprawdę, no to często minimalne ilości zamówień u takich producentów, czy to w Chinach, czy w jakichś innych regionach świata, to jest często 1000, 2000, 5000 sztuk. No to kurczę, żeby, nie wiem, mieć parę wariantów tego produktu albo parę kolorów i zamówić to do siebie do domu, plus wysyłka i tak dalej, no to często to są dziesiątki tysięcy złotych. Dla przykładu, jak właśnie w tym moim pierwszym sklepie miałem magazyn w Kalifornii, no to taki jeden kontener produktów, jaki ja wysłałem z Ameryki, no to to kosztowało około 30-40 tysięcy dolarów za taki jeden transport, a takich transportów w roku naprawdę było kilka, więc to są no, duże pieniądze, jeśli chcemy właśnie robić to, nazwijmy to w takim klasycznym sposobie z magazynem. Także jest to naprawdę rewelacyjny sposób na to, żeby sprawdzić produkt i wejść w ogóle w tą branżę, nauczyć się tej branży, zobaczyć, jak to wygląda, zdobyć te doświadczenia na małym, że tak powiem, budżecie z małą potencjalną stratą, a potem sobie to cały czas rozwijać, iść do przodu. Tak jak zresztą ja to zrobiłem w 2018 roku, kiedy zaczynałem, miałem tylko 4000 zł. No to za 4000 zł to ja bym nawet jednego produktu w 1000 sztuk nie zamówił, a tak to byłem w stanie nauczyć się tego marketingu, nauczyć się sprzedaży, tworzenia sklepów internetowych i tak dalej. No i aktualnie zbliżamy się już powoli do 10 milionów złotych przychodu. Także z 4000 do 10 milionów, no kurczę, naprawdę, nie wiem, poza kryptowalutami mało jest chyba branż, czy mało jest takich miejsc, gdzie można faktycznie takie zwroty uzyskać, po prostu wkładając trochę pracy, serducha i zaangażowania w ten biznes. Także takie jest moje podejście do tego tematu. Czy dropshipping to scam, czy to oszustwo? No z mojej perspektywy oczywiście nie. I tutaj, no jeśli ktoś tak uważa, to wydaje mi się, że po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma pojęcia, jak to wszystko działa i jak to wygląda i nie wygłębiał się, albo nawet może nie chciał zrozumieć tego wszystkiego, tylko po prostu wrzuca wszystkich do jednego wora. I tutaj też taka gwiazdka, którą chciałbym też przytoczyć. W każdym biznesie, kurczę, są osoby, które są etyczne i działają zgodnie z prawem, zgodnie z jakimiś takimi zasadami i robią to po prostu poprawnie, a są osoby, które będą gdzieś tam próbowały oszukiwać i być może gdzieś tam zarobić na czyjejś jakiejś niewiedzy, czy na czyjejś po prostu naiwności, więc no niestety w każdym biznesie tak to wygląda, są ludzie dobrzy i źli i ja oczywiście zachęcam Cię, żebyś zawsze podejmował decyzję zgodnie ze swoim serduchem, żeby po prostu być dobrym człowiekiem i żeby robić te rzeczy biznesowo czy w życiu prywatnym jak najlepiej się da i żeby to było wszystko po prostu jakościowe i dobre. Także z tą myślą zostawiam Cię na koniec tego odcinka. Dziękuję pięknie, że obejrzałeś do końca. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby Ci nie ominęły kolejne takie materiały. No i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki wielkie. Cześć, cześć.